Cześć wszystkim, Tytus z tej strony. Dziś biorę na tapet kontrowersyjny temat. Czy dinozaury przetrwały do czasów współczesnych? Wielu wierzy, że te prehistoryczne stworzenia mogą wciąż czaić się w odległych lasach czy jeziorach. Ale co na to nauka? Przyjrzyjmy się kilku szokującym teoriom i naukowym wyjaśnieniom. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście na wyprawie głęboko w afrykańskiej dżungli i nagle widzicie coś olbrzymiego, co wygląda jak dinozaur. Czy to możliwe? Takie opowieści krążą od lat, ale czy jest w nich ziarno prawdy? Naukowcy mówią, że tak, ale nie w taki sposób, jak myślicie. W rzeczywistości ptaki to współczesne dinozaury. Wyewoluowały z teropodów, grupy dwunożnych dinozaurów, około sto pięćdziesiąt milionów lat temu. Więc, w pewnym sensie, dinozaury nigdy tak do końca nie wyginęły, co nie? Ptaki to ich potomkowie, którzy przetrwali kataklizm sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Ale co z innymi teoriami? Na przykład potwór z Loch Ness w Szkocji czy Mokele-mbembe w Afryce Środkowej są często opisywane jako żyjące dinozaury. Jednakże nie ma żadnych naukowych dowodów na poparcie tej tezy. Te stworzenia, jeśli w ogóle istnieją, to prawdopodobnie duże gady lub inne zwierzęta, a nie dinozaury. Więc jeśli ktoś liczył na T-Rexa przechadzającego się po krakowskim przedmieściu, to niestety muszę was rozczarować. Doktor Darren Naish, paleontolog, mówi: nie ma wiarygodnych dowodów na to, że jakiekolwiek dinozaury oprócz ptaków przetrwały do czasów współczesnych. Podobnie doniesienia ludzi twierdzących, że widzieli dinozaury w Amazonii czy innych odległych miejscach, często wynikają z błędnej identyfikacji lub przesady. Na przykład duży waran lub inny gad może zostać pomylony z dinozaurem. Wiecie, jak to jest po kilku głębszych na wakacjach w tropikach, nawet gołąb może wyglądać jak pterodaktyl. Ale czy istnieją nieodkryte zwierzęta przypominające dinozaury? To możliwe, ale na razie nauka nie potwierdza takich przypadków. Wszystkie znane gatunki zostały zbadane i skatalogowane. Przynajmniej te, o których wiemy, że je znamy. Podsumowując, chociaż tradycyjne dinozaury wyginęły sześćdziesiąt sześć milionów lat temu, ich potomkowie, ptaki, żyją wśród nas. Więc następnym razem, gdy zobaczycie ptaka, takiego wróbla na parapecie czy gołębia na rynku, pamiętajcie, że patrzycie na żywego dinozaura. Ale jeśli chodzi o potwora z Loch Ness czy Mokele-mbembe, to bardziej bajki z mchu i paproci niż rzeczywistość. Obejrzyjcie ten filmik, żeby samemu ocenić, czy teorie o ocalałych dinozaurach trzymają się kupy. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, skomentować i zasubskrybować po więcej intrygujących treści naukowych. Do zobaczenia następnym razem.